Odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy sami, bez Mikołaja, bo nagrywam to dosyć późno. No, późno to nie, ale Mikołaj już poszedł spać, więc dlatego nie ma dzisiaj Mikołaja. Ostatnio wbudowaliśmy tyle sklepów i przepraszam bardzo, że nie było filmu wczoraj, ale po prostu wczoraj nie miałem czasu, żeby dla was nagrać, więc niestety nie nagrałem. Ale dzisiaj już jest film. Nie wiem, o który to oglądacie, bo ja nagrywam zanim jeszcze też zanim mi się wszystko to zrobi, to tego. No dobra, więc zaczynamy. Tylko tutaj są villagerzy. Za chwilę zrobiłem i się takie coś było krócej. Biorę dzisiaj tabliczkę. Dlatego, że zrobimy sklep. Kolejny sklep spożywczy. Tu jest Carrefour, znaczy spożywczy elektroniczny. Dokładnie, tylko który jest największy, to tam zrobię. Ten nie jest taki wielki. Ten czy jest wielki, zależy gdzie się tego, dobra, nie jest wielki. To ten będzie największym pewnie. Tak. Musimy mu tylko sobie tu, o, dzisiaj były dwa, albo może ma trzy, może być I piszemy na przykład, będzie to Media Markt. Media Markt. Fajny sklepik. Myślę, że na pewno byliście przynajmniej raz w życiu. Czy ja tu mam... No nie. To takie musimy zostawić. To sobie robimy tak. Ramka. I tu będą jakieś tutaj, o. Tu też będą coś na telefon. A tu będą laptopy. Tu będą laptopy i tyle. Więc tak, laptopy zrobimy prosto, czyli po prostu obraz. Jeden obraz, bo ciągle myślę, że ten sam będzie. No nie mam, to muszę sobie to zrobić. A już zrobimy to. O, pyk, pyk, pyk. No i pięknie jest. Teraz ja tylko widzę, tu musimy zrobić, to trzeba. <clears throat> Trzeba zrobić Trzeba zrobić to. Jezu. <laughs> O! O tym mówiłem. Żeby to będzie można zrobić, dajmy niebieska na przykład. I pomarańczowe dla Mikiego. Pyk. O nie, nie McFlurya! McFlurya to się w McDonaldzie na dole. No, wszystko biorę, co niepotrzebne. Dlaczego mi to tak jakoś... A, no, nie ma sensu. Tutaj trzeba... To było tu i to też szkiełko, to będzie... O, to szkło? Aha. Będzie szyba. Nigdy nie odróżniam szyby od szkła. Nigdy nie wiem, jak to się pisze. Czy szyba, czy szkło, to... No nie wiem. Ale dobra. Mamy MediaMarkt chyba gotowy. Tylko to musimy zrobić tak. I MediaMarkt jest czerwony. McFlurry są. Barszcz czerwony to McFlurry. Panie! No to naprawdę mega śmieszne. O! Piękny napis MediaMarkt. No i jest wszystko fajnie. Teraz trzeba tylko zrobić gdzieś tu kasę, tylko tu będzie jakaś taka niefajna kasa. Bo będzie mała po prostu. O, tylko nie tak. Teraz inaczej, o. O tak. To już nie. Tylko tak nie będzie, to tak. O, i będzie. No coś w tym stylu, tylko że jest. O tak. Tylko. Jezus Maria, tu mi się to kładzie. Tylko to się nie fajnie, to może być tak. To możemy rozwalić, to musimy. <sighs> Musimy sobie. O. Się tak. No fajnie. No i teraz jest tyle. Jedyne co możemy to jest... Aha, dobra. Jedyne co możemy zrobić to jakąś ala skrzynkę.
Skrzynia. Nigdy nie wiem, jak się pisze skrzynia. To będzie jakiś endu? Czy skrzynia, czy skrzynia? Pułapka na pewno nie to, ani to. Ja bym dał takie szare coś, o. Tylko to tak nie będzie. To co by tu... To skopiujemy w razie W. Ja bym dał takie coś. I to zakryć o tak. No. Nie jest piękne. Nie? Tu będzie pieniądze. No i to jest jedyne co. To tak. Tutaj mam typu sklepik spożywczy, taki zwykły. Tylko w naszej galerii go znajdziecie z takimi rzeczami. Tutaj mamy tutaj dla niepełnosprawnych dałem kibel. Nie musimy tak. Zrobiliśmy MediaMarkt. Zrobimy Rossmanna. Teraz robimy Rossmann. Tylko to trzeba tak. Tabliczka. Trzeba tu napisać tak. R, O, S, M, A. Rossmann chyba przez dwa S. Rossmann jest. Taki, czy czerwony? Biały. Biały barwnik chyba bym dał. Biały barwnik. Pyk. O. Trochę lepiej już. Te McFlurry to sobie gdzieś schowam, to też mogę sobie wywalić. A, jest noc. Co on robi na dachu? Co? Pa, pa. Prawie tu spadł i by się wywalił. Widzowie, no to trudne sprawy. W Rossmannie robimy tak. W Rossmannie robimy pewnie skrzyneczki. Więc ale musimy skrzyneczki, to nie to, tylko to. Tylko żeby nam to się nie łączyło, no właśnie. Żeby się nie łączyło. Tylko jak zrobimy jakieś paletki, pastę do zębów i coś w takim stylu. Tu by będzie pasta. Co zrobimy jako pastę? Może guzik to po prostu będzie przycisk.
O. Tabliczka. No i napiszemy pasta, pasta do z, B, U. Chyba tak się pisze zęby przez U zamknięte. I tu będzie o. To co, niestety nie ma innych niż te. No są inne tutaj. Tylko tak ono jest. Teraz musimy tak. Tu zrobimy paletki. Paletki to też zrobimy. Jakie te paletki zrobimy? No takie coś może być paletką. Niech będzie. Niech będzie to. I sobie je wypełnimy. Proszę jeszcze sobie. O. Proszę, to można już wypełnić. To. Pustak mi wystarczy. Paletki to jest szminka, tylko jak się pisze? Szminka, szminka. <laughs> Dobra. Szminka to jagody. Jagódki, jagódki, jagódki. Dobra, jest. Szminka. Teraz będzie. No tu czy są jakieś skrzynie? Tu już po prostu będą jakieś skrzynie z jakimiś rzeczami, na przykład. O, do mycia się na przykład, wiaderko wody, już nie będę to nazywał, tak? A strzały to będą te. Nie wiem co, ale po prostu dam. O, mam więcej strzał przynajmniej. Tu możemy dać fajerwery. Up. Tylko ile tych tabliczek mam? Nie, dajmy tu jedną. Tutaj właśnie zrobimy z tego, o, tabliczki. To też czasami dużo brakuje tego, więc dlatego też możemy też tu wziąć. Czego jeszcze brakuje, tak? Złoto, bo się płaci emeraldami. Tego ja nie wiem, a dobra. To ender, o. Tak, możemy też tutaj ich podawać. Muszę sobie skopiować przynajmniej jedno. Jajko villagera. No nigdy villagerów za mało nie jest to. O, jedna będzie taka chyba pusta.
Tylko daj mi starczka. Może pusta. Bo nie mam co z niej zrobić. Albo pochodnie. O, nie dałem pochodnie. W ogóle zapomniałem, że to Rossmann, a nie jakieś targowisko. O. Mamy Rossmann już za sobą. Więc prawie cała góra jest zrobiona. Tutaj cały dół też jest McDonald's. Tu nic bym nie zrobił raczej jakiegoś dużego. Co będzie po prostu takie o. Tu jest Big Star. Tu też bym nic nie zrobił. Tu mamy jakąś kawiarenkę malutką. A i mamy awaryjne wyjście, nie wiem, czy widzieliście. O. To. Głupie ta pochodnia. Czekaj. Jak mi z... Ej. Lagi serwera. No, teraz jest dobrze. Bo coś nie działało. Będziemy budować. Będzie Robloxik potem na kanale. A potem będziemy budować Starbucksa. Tylko raz to się włączę jeszcze. Tylko to potem. Też tak bym. O, poszli sobie z galerii. Nie, na górę w końcu zobaczyli. Przecież, że jest góra. Też jaki możemy tu zrobić sklep. Sklep z ubraniami, na przykład Kik. Kik jest czerwony jak lis. Więc musimy oczywiście 15 stack tabliczek nie mamy tu. Z napisem Kik. Niestety to już ostatni film z budowania galerii z tej playlisty. Może będzie jakiś bicik na przykład. Galeria, galeria. Budujemy galerię w Minecraft. Też w takim stylu może być. Ale nie obiecuję, myślę, że tego nie będzie. No. Nie, co to jest? Co to jest? Diamentowy kilof tak wygląda? Co jest grane? Dobra. Ale nie no, nie napisałem tego kick. Potem to porobimy. W kiku musimy zrobić ubrania z... Chłopie, co ty tu przynosisz? Co ty tu przychodzisz? No chcesz dostać? Jeszcze jeden raz. O, do Rossmannu. Kup sobie. Tylko on już chce uciekać.
Tylko wiesz. Ostrożnie, dobra, trzy chyba będą, ile mam tam rodzajów zbroi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No to będą 3, 4, no bo nie tak. 3, 4, 5, 6, dobra. Nie będzie tak. Ona. Aha, to tak się stakuje, no to ja sobie wezmę. Ta zbroja będzie cała, no bo tu będą same chyba koszulki. A sobie też zrobimy zbroja diamentowa, to jest dla diamentowa zbroja. Potem ta jeszcze będzie. Tu będzie ta zbroja. Dobra. I tu będzie... Co to jest? Dzbanecznik? Nie wiem, dziwne to. Później będzie złota. Potem ta. I to możemy schować, dać to. I to też damy. Dobra. Tu jest ta. To teraz tu tą dajemy. Proszę bardzo. Teraz tu dajemy nią. Teraz tą. I teraz tą. Dobrze. Dobrze. Teraz musimy tylko tą tabliczkę zrobić. Czyli tak. Czerwony barwnik. Proszę bardzo. Bo piąty raz piszę kik. Piąty. Kik. No nie! Widzowie! Co się tu stało? Kik. A tu od razu kliknę. Nie. Kik. Kik. Widzowie, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu to będzie na filmie. Spróbujemy innym razem to zrobić, że to jest kick. Ale to tyle z tego filmu. No co, trzymajcie się. No i...